We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right to front. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, we are loud. We are rocking your right to front. We are monsters, we are monsters.
I tak, kochani, do naszego widowiska została niecała godzina. Zrobiłyśmy wszystko, żeby przywrócić sztukę i utrzeć nosa okropnemu trollowi z księgowości, ale zapowiadała się katastrofa.
Ej, poddajecie się? W takim momencie tak po prostu?
No, sorry, koleżanko.
Wybacz, starałyśmy się. Liczyłam, że damy najlepszy pokaz pod słońcem, ale cóż.
Wybije północ i na zawsze stracimy nasze ukochane przedmioty.
Dziewczyny, przecież świat bez sztuki to nie świat. Mówię wam serio. Kiedy zgubiłam kufer i nie mogłam występować, odechciało mi się żyć. Kochane, czy wy sobie wyobrażacie, co się stanie ze Straszyceum, kiedy zniknie cała sztuka?
Dobra, nie możemy się poddać.
Świat bez sztuki. Słuchajcie, szło całkiem nieźle, ale tak się skupiłyście na własnych sztuczkach i trikach, że zapomniałyście, że ta sztuka to praca zespołowa. Jesteśmy drużyną czy nie? Drużyna trzyma się razem. Drużyna sobie pomaga, dziewczyny.
O stworze, no przecież tu nie chodzi o triki czy sztuczki. Tu chodzi o widowisko, wspólną sztukę.
Przed państwem Cyrk de Szyk! Tylko dziś do północy mamy szansę uratować sztuki piękne! Każda darowizna zbliża nas do wymarzonego celu, także bądźcie hojni! Przypominam, mamy czas tylko do północy. Niech żyje sztuka! Dziewczęta do boju!
Dalej, dalej, kochani, spójrzcie tylko! Tak mało nam brakuje.
Dosyć tego! Koniec przedstawienia! <laughs>
Ale jak to koniec? Zostało jeszcze 5 minut.
Nie macie szans, nie zdążycie! Dziewczęta, te cięcia są dla waszego dobra! Halo, co się dzieje?
O, to Gooliope. Tak to się kończy, kiedy jest zestresowana albo zdenerwowana.
O nie, ratunku! Bo! O! Nie! Ojej, czy oni się śmieją dzięki mnie?
Kochają pana! Kto by przypuszczał, że z pana taki artysta?
Ze mnie? Artysta? Lubią mnie! Nikt mnie jeszcze w życiu nie lubił!
Fantastyczny pokaz, dziewczęta!
Jaki pokaz, jaki pokaz, droga pani, to się nazywa sztuka.
Moi mili, Cyrk de Szyk!